Popłakałeś się.
Popłakałem się dzisiaj w pracy, kurwa. Po prostu jestem załamany.
Ja y, podejrzewam, że tak będzie, dlatego że była cisza przez długi czas. Najpierw była informacja o chorobie, potem długo, długo nic, potem ta prośba o modlitwę i, i tak myślałam, że tak będzie. I nikt nie chciał powiedzieć, jaki to jest rak. Więc można było przypuszczać, że jakiś taki najgorszy i chodziło o to, żeby nie było żadnych y, komentarzy, że to już koniec, że już nie ma nadziei, żeby nie czytała tego. Tak myślę.
Nie wiem, po prostu nie mam słów. Nie mam słów. Budziłem się dzisiaj rano i zobaczyłem właśnie informację, że, że o pierwszej w nocy Joanna Kołaczkowska zmarła. No po prostu nigdy nie poznałem na żywo. Nigdy. Nie byłem na żadnym występie. Ale tak się, może nie utożsamiałem, ale po prostu tak czułem tą osobę, tak... Yy, to był taki poziom artyzmu, to tam, to tak nie powiedział, bo to wiadomo, ale poczucia humoru, tego takiego smaku, no po prostu tak, no była taka lotna w tym, w tym poczuciu humoru, tak wszystko ze smakiem i tak, tak w, w punkt.
Poczucia humoru.
Ja już od lat oglądałem ten um, um, serial um, spontaniczny, jak to powiedzieć, spontaniczny spadkobiercy, ale taki no, że temat się jakby tak dajesz tylko zajawkę tematu i, i, to, i to się dzieje po prostu y, tak z marszu na, na scenie, nie?
Spadkobiercy. Ad hocowy taki.
I mówię, to była osoba fenomenalna. Po prostu nie chce mi się wierzyć. Tyle, ile rzeczy mam w głowie, tyle, ile pamiętam tych, tych tekstów z kabaretów, ze skeczy, po prostu Boże.
Ja pamiętam, y, pamiętam też Spadkobierców, ale pierwszy sketch, który pamiętam, kabaret potem, i z, który zawsze mnie bawił i nawet wtedy chyba nie kojarzyłam, że to ona. A gdy potem już oglądałam ją w Hrabim, jakiś tam dopiero za którymś razem, ale taki pierwszy kabaret, kabaret, to pierwszy taki występ, który mnie ubawił, to było wieczór poezji biesiadnej. Pamiętasz to?
Gdzie y, teksty takie tam przepijam, przepijemy naszej babci, gacie w kratę, nie majty w kratę, majty w kratę, majty w kratę i takie tam o Bela, Bela, Bela Marie.
Majty w kratę. Bella Marie. Bella Marie. I już.
I już tak, to właśnie to pamiętam najbardziej, bo to był w ogóle pierwszy i jeszcze taka historia związana.
No. To jednak to. Boże.
Zawsze, gdy wyjeżdżam do Zakopanego, przez jakiś czas wyjeżdżam co roku, to kupuję książki o tematyce górskiej, a któregoś razu zdarzyło się tak, że tę książkę kupiłam tylko jedną, w ogóle nie było żadnej, no żadnej takiej, której bym nie miała wcześniej, albo takiej, takiej, która by mnie zaciekawiła i kupiłam książkę o kabarecie Hrabi, gdzie po drodze jak wracałam, to czytałam y, historię wszystkich ich programów, jak się, jak to się działo, jak się w ogóle zaczęło, jak oni te programy tworzyli, co ich do, naprowadziło do takiego żartu i y, pamiętam właśnie całą drogę powrotną. Y, no przez całą tę drogę przeczytałam książkę.
Nie wiem, no ja mam po prostu mnóstwo takich skeczy w głowie, mnóstwo. Ja te teksty używam też w życiu codziennym często, bo to jest po prostu bardzo, mówię, takie
Jaka fajna niespodzianka.
taka fajna niespodzianka.
No.
No, niezapowiedziani, niezapowiedziany teściu, bez teściowej to jest z tego. Albo to, jak się broniła. No, docen, panie docencie, docencie.
Egzamin jeszcze
No, super. Boże. Po prostu no mówię, nie, to, to się tak szybko zadziało. Człowiek niby wiedział, coś, coś z tyłu głowy miał, tak, że musi być ciężko, skoro proszą o te, o te um, um, intencje i w ogóle, ale nie spodziewałem się, że to coś... Bo to dosłownie parę miesięcy temu zostały zawieszone występy.
w kwietniu.
Jezus Maria, i mija trzy miesiące i jest po człowieku. Czy ty to rozumiesz? Boże, po prostu nie wiem, nie, nie chce mi się w to wierzyć. Nie wyobrażam sobie, że, że już nigdy nie będzie żadnych jakichś projektów, żadnych jakichś e, spektakli z jej udziałem. Bo to jest osoba nie do podrobienia. I taki, wiesz, taki przekaz.
Bo się mówi, że nie ma ludzi nie do zastąpienia, ale to nie jest prawda, bo już spotkałam się z sytuacją, że byli ludzie nie do zastąpienia. Więc ona też jest osobą nie do zastąpienia. Ja dziś myślałam o tym właśnie w kontekście jej śmierci, to myślałam o tym, że nie jest możliwe, żeby to się kończyło. Żeby, żeby człowiek żył po to tylko, żeby umrzeć, że to musi być jakaś kontynuacja. Musi być kontynuacja myśli, żartów tego, tej osobowości, że coś na pewno dalej będzie się działo. I jeszcze się kiedyś spotkamy wszyscy.
Z nią, z jej żartami i, sobie, i się powygłupiamy trochę.
Gdzieś przeczytałem dzisiaj, że ktoś napisał, wiesz, ja akurat jestem osobą niewierzącą, tak, ale to nie ma znaczenia. Ja takie czasami coś się powie takiego ładnego i to, i to jest po prostu ładne w samym jakby, w samym sobie, że ktoś napisał, mm, ktoś uznał, że w niebie jest zbyt smutno i wysłał Asię, żeby było weselej.
No. Pięknie powiedziane. No ale, ale matko, no nie, nie można powiedzieć o sobie, że jest się niewierzącym, bo w coś, w coś się wierzy. Przecież nie jest możliwe, żeby człowiek, że to po prostu był koniec, tak? Żeby cały sens polegał tylko na, na tej powłoce. Coś, przecież człowiek jest w środku przede wszystkim, więc coś z tym środkiem dalej musiało się stać.
Ja wierzę w karmę. Wierzę, że ktoś jest dobrym człowiekiem, to dobro do niego wraca. Chciałbym też wierzyć w reinkarnację, że ktoś katuje zwierzę, to jest później w przyszłym życiu takim zwierzęciem katowanym. I wtedy by to było zrozumiałe, ale no po prostu ciężko mi, wiesz, ja już od wielu lat tak mam, że po prostu nie wierzę. Mam wrażenie, że nigdy nie wierzyłem, że mnie po prostu zmuszano do chodzenia do kościoła i do wiary, ale nigdy mi nigdy dobrze nie wytłumaczył tej wiary i ja nie potrzebowałem tego, bo zawsze uważałem, że mm, a jeśli nie mogę powiedzieć, że jesteśmy kowalami własnego losu, bo ja miałem bardzo wysokie poczucie niesprawiedliwości za to, co mnie spotkało jakby w przeszłości za młodu. Mam, mam, na, mam na myśli to szykanowanie w szkole. E, I zawsze sobie mówiłem, jeżeli... Wiesz, ja też nie, to nie chodzi o to, żeby też kogoś urazić, bo ja, cała moja rodzina wierzy i ja to szanuję, to nie chodzi o to, żeby to negować, ale zawsze sobie mówiłem, że jeżeli Bóg istnieje, to dlaczego mnie robi takie coś, co, czym ja sobie na to zasłużyłem, na takie cierpienie, tak? No i przychodzi teraz taki moment, gdzie, wiesz, no ja nie znałem tej osoby, przecież ja nie znam osobiście, nie znałem Kołaczkowskiej, nie, no nie mam prawa powiedzieć, że była mi jakoś tak też totalnie bliska, ale po prostu taka, taka osoba, gdzie wiesz, jaka to jest strata i zastanawiasz się, czym, czemu ona, czym sobie na to zasłużyła, tak? Jakby co, co takiego się wydarzyło, że po trzech miesiącach, gdzie się dowiedziała, nie ma człowieka.
Ale wiesz, to też, też tak się zastanawiam, dlaczego uważamy, że życie jest czymś tak niezwykłym i tak wspaniałym, że pytasz się, dlaczego sobie na to zasłużyła, a y, może ona jest w ogóle w lepszym miejscu i to może właśnie sobie zasłużyła na to, żeby już do tego miejsca trafić i może to tak trzeba rozpatrywać.
To może ona właśnie jest teraz w lepszym miejscu.
No bo my tak się czasem zachowujemy, czy takie pytania zadajemy, jakby to, co tu się dzieje, to było jedyne, co, y, co w ogóle się wydarzy.
A może to jest ten, w cudzysłowie, czyściec?
No może tak.
Nie wiem, nie wiem, po prostu jestem rozwalony totalnie. Cały dzień. Z, nie wiem, zapomnę o czymś, zaśmieję się i, i, i mam to z tyłu głowy. No po prostu tak mną to wstrząsnęło. Nawet przez myśl mi nie przeszło, że jej się może nie udać. Nie byłem przygotowany na takie coś. Wstaję rano i jest po prostu taka informacja. Po prostu mówię, matko, nie, no po prostu nie wierzę, od razu ci się nagrałem. To, to od, z mojego nagrania się dowiedziałaś.
Tak, tak.
Jezus Maria.
Nie zaczęłam od razu szukać. A no tak jak rozmawialiśmy, to mnie wcześniej rozwaliła ta śmierć Tomasza Jakubiaka, gdzie wierzyłam, że byłam przekonana, że on sobie da radę.
No. Ale to jest inaczej, bo on pokazał to,
Ale tam, ale tam było, to było, tam było wszystko pokazane i wszyscy wiedzieliśmy.
że tak powiem, od kuchni pokazał tego raka i tą walkę i to był taki proces, widać było, jak on podupadał, tak? Były, byłeś teoretycznie przygotowany, że kurczę, tam jest kiepsko, a tutaj nagle taka luźna informacja, z zero w ogóle nul, nie wiesz nic i nagle kaput, nie?
Tak, że przygotowany, tak.
Po prostu
No właśnie to też, to też było, to też było wymowne, to, to milczenie, nie?
mm, ona sobie ewidentnie nie życzyła, ona chciała, wiesz,
Może ona sobie nie życzyła tych właśnie takich dołujących komentarzy, że ktoś by powiedział, a to już nie ma nadziei, a
tej, albo tego nie łaski, tylko czego takiego, żeby się ludzie nad nią litości.
litości. Nie, też nie wiem, czy, no ale wydaje mi się, że, że nie chciała czytać tego wszystkiego, bo ludzie różnie piszą, tak? Raz złe przykłady, dobre przykłady, że ktoś wyszedł, że ktoś nie wyszedł. Chciała w tym sobie może zostać sama. Dowiemy się pewnie czegoś od znajomych i od rodziny.
No i się poryczałem na wizji.
Także dzisiaj bardzo smutny dzień.
No to jest osoba nie do podrobienia. Bardzo wielka strata.